W 1968 roku został założony Klub Rzymski w prywatnej posiadłości Rockefellerów w Bellagio we Włoszech. Klub Rzymski jest odpowiedzialny za utworzenie współczesnego ruchu na rzecz ochrony środowiska pod koniec lat 60. Kierowany jest przez elity angloamerykańskie oraz szlachtę europejską. Specjalizują się w tworzeniu sytuacji kryzysowych. Tak zwany postęp w systemie, w którym żyjemy, pochodzi z dialektyki. Teza plus antyteza równa się synteza. Lub używane przez masonów ordo ab chao, czyli porządek chaosu. Głównym celem Klubu Rzymskiego jest tworzenie kryzysu, dzięki któremu ludzie mogą się zjednoczyć pod jednym nowym rządem światowym. Elita mówi o tym, globalne problemy wymagają globalnych rozwiązań. Istnieją również plany wyeliminowania dużej części ludzkości, tłumacząc to problemem przeludnienia. Granice wzrostu. Raport Klubu Rzymskiego. W 1972 roku Klub Rzymski opublikował raport Granice wzrostu, ostrzegającym o przeludnieniu oraz potrzebie zredukowania liczby ludności. Zmierzanie ku nowej erze informacji i wiedzy dla wszystkich. W 1991 roku Klub Rzymski opublikował The First Global Revolution autorstwa Aleksandra Kinga i Bernarda Schneidera. Na stronie 104 znajdujemy to stwierdzenie. W poszukiwaniu nowego wroga, który nas zjednoczy, znaleźliśmy rozwiązanie w formie problemu z zanieczyszczeniem, zagrożeniem globalnym ociepleniem, niedobory wody pitnej, klęską głodu oraz paradoksalnie interwencją ludzkości. Prawdziwym wrogiem jest więc ludzkość sama w sobie. Poświęćmy chwilę na przedstawienie członków Klubu Rzymskiego. Maurice Strong, wyznawca New Age, globalista, były doradca Kofi Annana oraz kierownik programu ochrony środowiska ONZ, a również członek Komisji ONZ do spraw globalizmu i autor Karty Ziemi. Al Gore, były wiceprezydent USA i członek CFR, działacz na rzecz globalizmu i globalnego ocieplenia. Javier Solana, sekretarz generalny Unii Europejskiej, były sekretarz NATO, socjalista, członek Komisji Trójstronnej.
Michał Gorbaczow, były prezydent Związku Radzieckiego, założyciel Zielonego Krzyża i Fundacji Gorbaczowa, a także współautor Karty Ziemi. Zmierzamy ku nowemu porządku świata, świata komunizmu. Nie możemy zboczyć z tej drogi. Michał Gorbaczow, 1987 rok. Zagrożenie klęską żywiołową będzie zdarzeniem, które rozpocznie nowy porządek świata. Michał Gorbaczow, 1996 rok. David Rockefeller, były przewodniczący banku Chase Manhattan oraz CFR, założyciel Komisji Trójstronnej i globalista. Eksperyment społeczny dokonany pod dowództwem przewodniczącego Mao jest jednym z najważniejszych w historii. David Rockefeller, 1973 rok. Beatrycze, królowa Holandii. Henry Kissinger, były sekretarz stanu, członek CFR, członek Komisji Trójstronnej, globalista. Ted Tanner, obywatel świata, założyciel CNN, popiera redukcję ludności. Całkowita liczba ludności, około 250 do 300 milionów, byłaby najlepsza. Ludzie, którzy sprzeciwiają się polityce jednego dziecka, są głupi. Ted Tanner. Większość z 22 milionów dolarów dotacji Teda Tannera sfinansowało programy redukcji populacji. Żyjemy w czasie końca pewnej epoki. Przejście z epoki ryb do wodnika wprowadza nas w chaos. Wodnik opróżnia swoją kadź. Widzimy powstanie nowej religii, nowej ery, która zastępuje chrześcijaństwo. Będzie to kult państwa połączony z czczeniem Matki Natury. Elita ma nadzieję, że najnowsze pokolenie z chęcią podda się sterylizacji, aby uratować Matkę Ziemię. Takie są ich poglądy na sprawę globalizacji. Logo szczytu Ziemi w naszych rękach. W 1992 roku powstała Karta Ziemi autorstwa Maurice'a Stronga i Michaiła Gorbaczowa. Odnośnie Karty Ziemi Gorbaczow stwierdził: mam nadzieję, że Karta Ziemi będzie nowym rodzajem 10 przykazań. Guru New Age, Maurice Strong, mistrz rozsądku, powiedział coś podobnego mówiąc: prawdziwym celem Karty Ziemi jest zastąpienie 10 przykazań. Obecny konsumpcjonizm, styl życia klasy średniej obejmuje częste spożycie mięsa, wysokie zużycie paliw kopalnianych, sprzętu elektrycznych oraz klimatyzacji. Styl życia na przedmieściu narusza równowagę ekologiczną. Maurice Strong. Podczas szczytu Ziemi w 1992 roku powstała także Agenda 21, czyli plan na XXI wiek.
Agenda 21 zestawia plany globalistów na utworzenie całkowicie podporządkowanej globalnej ludności pod kontrolą onz. Plany te ustalają nowe zasady, według których będziemy żyć. Zasady te będą wprowadzone w imię ratowania Matki Ziemi. Fragment z Agendy 21. Odpowiednie wykonanie planów będzie wymagało całkowitą przemianę społeczeństwa. Będzie to coś niespotykanego dotychczas w historii ludzkości. Poważna zmiana w priorytetach zarówno rządowych, jak i w indywidualnych oraz będzie to ogromna przemiana ludzkich i finansowych zasobów. Te przemiany będą wymagać wywołania niepokoju o stan środowiska i wpływ działania człowieka na środowisko. Każda z decyzji będzie połączona z tą obawą na każdym szczeblu. W nowym systemie własność prywatna zostanie wyeliminowana, jak na przykład posiadanie własnego pojazdu. Ludzie będą zaganiani do miast jak bydło, a pozostałe tereny będą niedostępne. Miasta te będą nazywane obszarem życia. To wszystko to plany onz. Celem tego filmu nie jest zaszczepienie strachu, ale raczej ostrzeżenie ludzi o tych planach i o tym, co może nadejść. Temat ochrony środowiska jest wykorzystywany do wprowadzenia tego nowego systemu tyranii. Wszystko w imię ochrony Ziemi. Nadszedł czas, aby mówić o tym głośno, gdy jeszcze mamy na to szansę. Ale czas szybko się kończy. Dziękuję za obejrzenie. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team.